Witajcie w dzisiejszym odcinku Odetchnięcie od Androida. Testujemy biznesową Nokię siedem. Kiedy bierzemy Nokię siedem do ręki, uderza przede wszystkim to, że telefon jest wykonany na, naprawdę z rewelacyjnych materiałów, bo ja po raz trzeci chyba stykam się z telefonem, który tak świetnie wygląda. Pierwszym z nich był iPhone cztery, drugim był H T C Desire S, a rzeczywiście Nokia wpisuje się w tę trójkę, dlatego że jest wykonana z anodyzowanego aluminium, które się nie rysuje. Rzeczywiście nawet po długim czasie nie powstają na nim żadne rysy. To jest metal, więc telefon jest dość ciężki. Są też dwa elementy z plastiku na górze i na dole telefonu. Chodzi przede wszystkim o to, żeby telefon nie gubił zasięgu, bo antena jest po prostu przykryta plastikiem. Natomiast na froncie szkło hartowane typu Gorilla, najbardziej odporne na zarysowania, w związku z tym też nie powstają tu żadne ślady, nawet po długim użytkowaniu. Jeżeli chodzi z kolei o wykończenie, mnie zachwyciły szlify, które są w wielu miejscach dookoła telefonu, otaczają takie wytłoczenia, które są w obudowie i rzeczywiście one po prostu rewelacyjnie wyglądają, mienią się, wpada tam światło, one błyszczą. Po prostu rzeczywiście, kiedy bierzemy telefon do ręki, on wydaje się znacznie droższy niż w istocie jest. Jeżeli chodzi z kolei o konstrukcję, no to mamy do czynienia z telefonem, który ma wysuwaną klawiaturę kuwerty. Ta klawiatura trochę inaczej niż w innych telefonach, które mają taką konstrukcję, się zachowuje, dlatego że ona wyskakuje jakby spod ekranu, jest po prostu nim przykryta na zawiasie, który jest rozchylany pod kątem. Za konstrukcję Nokia siedem zbiera najwyższe noty. Dwa słowa o klawiaturze. Klawiatura jest rzeczywiście bardzo, bardzo wygodna, bo rzeczywiście klawisze są sporych rozmiarów, co więcej mocno oddalone od siebie, bo jest bardzo dużo miejsca na tej, na tej klawiaturze. Przestrzeni jest bardzo dużo i rzeczywiście ja nie wyobrażam sobie, jak ktoś, kto przyzwyczai się po kilku sekundach do układu tej klawiatury, może mieć problem z wpisywaniem jakiegokolwiek tekstu. Jest oczywiście duży manipulator kierunkowy, którym możemy sterować kursorem. Jest również duża spacja, naprawdę nie można jej nic zarzucić, perfekcyjne też jest podświetlenie. To jest z całą pewnością najlepsza klawiatura kuwertu, jakiej kiedykolwiek używałem ja. Jeśli chodzi o wyświetlacz, Nokia montuje w modelu E siedem wyświetlacz, który nazywa się Clear Black AMOLED i to jest czterocalowy wyświetlacz o rozdzielczości trzysta sześćdziesiąt na sześćset czterdzieści i niestety taka rozdzielczość nie powala na takim ekranie, ale tak naprawdę w codziennym użytkowaniu ja nie zauważyłem żadnej pikselozy ani no po prostu nie przeszkadzało mi to w żaden sposób. Natomiast jeżeli chodzi o samą technologię, w której ekran jest wykonany, ona pozwala na perfekcyjną czytelność w jasnym słońcu, bo rzeczywiście na ekranie dodatkowo jest filtr, który pozwala po prostu widzieć wtedy, kiedy na zewnątrz jest bardzo jasno. Natomiast jeżeli chodzi o odwzorowanie barw, ono też jest świetne. Głęboka, prawdziwa czerń, bo to ekran AMOLED, rewelacyjne odwzorowanie kolorów, one rzeczywiście są bardzo żywe, bardzo jaskrawe. Natomiast niestety magia pryska, kiedy ekran przechylimy trochę pod kątem i kiedy mamy po prostu jasną tapetę, dlatego że potworne jest przeniebieszczenie czy zaniebieszczenie bieli i ona rzeczywiście jest daleka od y, takiej prawdziwej bieli, jak, jak codziennie jesteśmy do niej przyzwyczajeni. Po prostu jest mocne przebarwienie tego koloru i rzeczywiście y, polecam używać jednak albo czerni, albo jakichś innych kolorów, kiedy tego telefonu używamy, ponieważ to po prostu w codziennym użytkowaniu przeszkadza.
Sercem smartfonu jest procesor taktowany zegarem sześćset osiemdziesiąt megaherców, jest też dwieście pięćdziesiąt sześć megabajtów pamięci RAM i duży dysk wewnętrzny, niestety bez obsługi karty pamięci, w związku z tym nie można go powiększyć. Natomiast co zaskakuje, Nokia upiera się, że sześćset osiemdziesiąt megaherców to jest wystarczająco do szybkiej pracy urządzenia. Ja będę się kłócił, dlatego że rzeczywiście kiedy używamy wielozadaniowości, kiedy w tle mamy otwarte jakieś aplikacje albo kiedy próbujemy zainstalować jakąś aplikację ze sklepu Nokii, no to niestety wszystko się dzieje bardzo, bardzo, bardzo wolno. Zdecydowanie wolniej niż nawet w najprostszych telefonach z Androidem. W związku z tym no tutaj Nokia w codziennym użytkowaniu nie jest źle, jest dużo lepiej niż w poprzednich telefonach z Symbianem, natomiast ciągle jest niestety daleko za konkurencją. Jeśli chodzi o wersję systemu, na której pracuje E siedem, to jest Symbian, który nazywany jest po prostu trzy. I on charakteryzuje się tym, że możemy rzeczywiście personalizować ekran główny. Mamy trzy pulpity, na których możemy umieszczać widgety. Widgety są bardzo nieskomplikowane, dlatego że to są paski, poziome paski, na których mamy albo skróty do programów, albo jakąś fajną animację, na przykład jeżeli chodzi o pogodynkę. Możemy tam również umieszczać sobie ulubione kontakty, w związku z tym rzeczywiście możemy jakoś telefon dostosować do siebie, natomiast on nigdy nie będzie magicznie piękny, dlatego że po prostu samo rozwiązanie nie pozwala na taką rozbudowę tych ekranów. E siedem wyposażone natomiast w kilka bardzo ciekawych cech multimedialnych. Jedną z takich cech jest możliwość funkcji czy funkcja hosta U S B. Po prostu w zestawie w pudełku mamy taki kabel przejściówkę między małym mikro U S B a dużym pełnym U S B i kiedy sobie to wepniemy do telefonu, możemy podpinać każde inne urządzenie, które jest obsługiwane przy pomocy portu U S B, dzięki czemu będzie wykrywane jako pamięć zewnętrzna. I rzeczywiście rozwiązanie działa bardzo dobrze. Wszystkie pendrive'y, które możecie podpiąć, wszystkie dyski zewnętrzne będą rzeczywiście odczytywane przez telefon bezbłędnie. Udaje się czasami nawet połączyć niektóre inne telefony, też wykrywane jako pamięci zewnętrzne, więc rzeczywiście bardzo fajna sprawa. Z innych cech, które mnie bardzo się spodobały, to odtwarzacz muzyki. I rzeczywiście, po pierwsze, on świetnie wygląda, jest mocno przebudowany w stosunku do starszych wersji Symbiana, które możecie znaleźć na przykład w Nokii C sześć. Po prostu rewelacyjnie wygląda. Jest świetna animacja płynna okładek, bardzo ładnie, bardzo fajnie i bardzo płynnie to wszystko działa. Jeżeli chodzi o wygodę obsługi, rzeczywiście też na najwyższym poziomie, ale jedna cecha jest najważniejsza i tą cechą jest po prostu jakość dźwięku, bo Nokia E siedem gra zjawiskowo. To nie jest dobry telefon muzyczny, to jest naprawdę rewelacyjny telefon muzyczny i we wszystkich testach, również przeprowadzanych przez audiofilskie portale, Nokia E siedem okazuje się być najlepszym albo jednym z najlepszych telefonów muzycznych na rynku. W związku z tym, jeżeli szukacie telefonu do świetnego odtwarzania dźwięku, to rzeczywiście Nokia E siedem się nada. Nokia E siedem sprawdza się również jako odtwarzacz filmów, natomiast już niestety nie tak zjawiskowo, dlatego że rzeczywiście odtwarzane są D V X-y, X-Feedy już po wyjęciu urządzenia z pudełka do rozdzielczości siedemset dwadzieścia p, natomiast niestety nie ze wszystkimi filmami sobie ten telefon radzi. Są ograniczenia. Nie odtworzy plików, które mają więcej niż dwa gigabajty, Nie odtworzy również plików w formacie M K V, a niektóre D V X-y, X F I D w formacie A V I również mi się nie otwierały, kiedy ja sobie wrzuciłem do pamięci telefonu. Kiedy obrócimy sobie telefon, zobaczymy, że z tyłu widnieje taki imponujący napis osiem megapikseli i rzeczywiście wydawałoby się, że Nokia E siedem robi bardzo dobre zdjęcia. Niestety mocno rozczarowuje w tym segmencie, dlatego że na korzyść grubości urządzenia, po to, żeby ono było dość cienkie, zrezygnowano z funkcji autofokus, w związku z tym nie można ustawić ostrości na fotografowanym obiekcie, przez co na przykład nie da się skopiować dokumentów, co dziwi w telefonie, który jest dedykowany dla biznesu. Cieszy natomiast to, że Nokia wykorzystuje po raz kolejny pełną matrycę do zoomowania, w związku z tym trzykrotny zoom cyfrowy nie psuje w ogóle jakości obrazu, zachowuje się tak, jakby to był zoom optyczny i to jest świetna cecha. Natomiast jeżeli chodzi o nagrywanie wideo, tutaj na plus siedemset dwadzieścia p w, przy dwudziestu pięciu klatkach na sekundę w jakości H D to rzeczywiście dobre filmy i Nokia z nagrywaniem wideo radzi sobie dużo lepiej niż z robieniem zdjęć. Nokia zapowiedziała już aktualizację dla samego systemu, ona się będzie nazywać Anna i przy okazji tej aktualizacji pojawi się również zupełnie nowa przeglądarka internetowa, w związku z tym po prostu ludziom, którzy kupią Nokia siedem, ja polecam przeczekać na na przykład jakiejś doinstalowanej przeglądarce, na przykład na Operze, do tego momentu, bo rzeczywiście ta standardowa jest no, nie do używania. Na koniec jeszcze dwa słowa o dwóch też ważnych elementach systemu. Pierwszym z nich jest sklep z aplikacjami. W chwili obecnej jest w nim kilkadziesiąt tysięcy aplikacji. Ciężko dokładnie powiedzieć, ponieważ Nokia nie podaje oficjalnych informacji na temat liczby aplikacji. Natomiast cieszy to, że niektóre z nich bezpłatnie dostępne są naprawdę ciekawe. Jest również sporo gier, które ostatnio w promocji Nokia dokłada i to są gry naprawdę dobre, takie, na które, za które na innych platformach trzeba sporo zapłacić. Natomiast e, strasznie, strasznie wolno działa ten sklep. Kiedy ja próbowałem zainstalować jakąś większą aplikację, na przykład jedną właśnie z tych gier, które ważą grubo powyżej stu megabajtów, no to to trwa wiekami i naprawdę ciężko skoncentrować się na tym, żeby co jakiś czas odświeżać telefon, żeby patrzeć, co tam się w ogóle dzieje. Jeżeli zaś chodzi o pozytywną cechę, no to jak zawsze w Nokiach na Symbianie mamy do czynienia z nawigacją O W I, zupełnie bezpłatną, taką, która nie musi się łączyć z internetem po odpowiedniej konfiguracji. Rzeczywiście rewelacyjne rozwiązanie, najlepsze dla rynku, dla, dlatego że żaden inny producent nie dokłada bezpłatnej nawigacji głosowej w standardzie. Tutaj możemy na czterocalowym ekranie tej nawigacji używać i rzeczywiście do nawigowania Nokia E siedem z całą pewnością jest jednym z najlepszych wyborów na rynku. Podsumowując, model E siedem to chyba ostatni atak Nokii na biznesową strefę, na biznesowy segment. I rzeczywiście dla biznesmena Nokia E siedem może być zupełnie udana, dlatego że bardzo fajnie działa mail, jest pełna obsługa załączników, jest bardzo wygodna klawiatura, a telefon po prostu wygląda na dużo droższy. I rzeczywiście, jeżeli chodzi o multimedia, no to czasami Nokia bardzo zachwyca na przykład jakością dźwięku, czasami niestety mocno rozczarowuje na przykład aparatem. Czy to jest model generalnie udany? Mogę odpowiedzieć w ten sposób. Nokia E siedem to z całą pewnością najlepszy Symbian, jaki w chwili obecnej jest na rynku, ale niestety daleko, daleko i do najlepszych smartfonów.
Pytanie do Was w konkursie es em esowym. Czy Nokia E siedem jest warta swojej ceny? Telefon da się teraz kupić na aukcjach internetowych za około tysiąc dwieście do tysiąc trzysta złotych. Po prostu mocno staniał. Czy Wy byście za ten telefon tyle wydali? Wyślijcie es em es a odpowiedniej treści. Informacja jak zawsze leci sobie na dole ekranu. Pamiętajcie, że do zgarnięcia świetny smartfon Samsung Galaxy S, a y, może się znaleźć w Waszych rękach szybciej niż przypuszczacie, bo rzeczywiście koniec konkursu już bardzo, bardzo niedługo. Z kolei jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego, co warto kupić, a czego warto, czego nie warto kupować, zaglądajcie na naszego Facebooka, zajrzyjcie też na naszą stronę internetową. Trzymajcie się, do następnego odcinka, cześć!